Siemanko, tu Kepler. W dzisiejszym filmiku druga część openingu paczek z PKO BP Ekstraklasy, seria druga od Sportzoo, sezon 2023-2024. Pierwsza seria już za nami, kilka paczek zostało tam otworzonych i dzisiaj drugi taki sam zestaw, także zapraszam. Witam ponownie w drugiej części openingu. Dzisiaj taki sam zestaw jak ostatnio. Druga paczka z kartami, saszetki, dwa razy retail, dwa razy blaster, raz hobby. Także zaczynamy tak jak ostatnio od tych najtańszych. I co my tu ciekawego mamy? Leandro ze Stali Mielec, Miłosz Szczepański z Piasta Gliwice, Aleks Ławniczak z Zagłębia Lubin, Michael Amajew z Piasta Gliwice, Alan Czerwiński z Lecha i Goal Explosion Filip Marchwiński z Lecha Poznań. I jest to karta bez limitu. Także jeżeli chodzi o pierwszą paczkę, to by było na tyle. W drugiej paczce widzimy już jakiegoś Jokera z Warty Poznań, który gdzieś tu z tyłu jest. Erik Otieno z Rakowa Częstochowa, Konrad Matuszewski z Warty, Wojciech Lisowski z Pogoni Szczecin, Tomasz Prikryl z Warty Poznań, Kryspin Szczęśniak i Maciej Żurawski, Joker z Warty Poznań. Karta limitowana 1 na 95. Także jak na paczkę retail bardzo fajny traf. Kolejna paczka to paczka saszetka Blaster Box. Blaster. A w niej mamy Riza Durmisi z ŁKS-u, Kacper Przybyłko z Warty, Paweł Stolarski z Pogoni Szczecin, Maciej Firlej z Puszczy Niepołomice, Erik Otejano z Rakowa Częstochowa, Juan Munoz z Zagłębia Lubin, Jose Naranjo z Jagiellonii, karta bez limitu i 1 na 50 Dominik Hładun z Legii Warszawa. Bramkarz, młody bramkarz Legii. Ciekawy traf. Paczka Blaster numer 2 z tego zestawu. I tu coś widzimy ciekawego z tyłu Luizao, ale co to było? Czy to był autograf, czy to było coś innego, to nie wiem. I na dzień dobry Sokratis Dioudis z Zagłębia Lubin, Marton Etel z Warty Poznań, Krzysztof Bąkowski z Radomiaka, Marcel Zylla ze Śląska Wrocław, Sebastian Musiolik z Górnika Zabrze, Leandro ze Stali Mielec, 1 na 250 Maksymilian Pingot z Stali Mielec.
Niech tu złapie ostrość i mamy Authentic Signature Luizao, autograf level 2, karta 001 na 139. Elegancki traf. Gratulacje. Authentic Signature. I to jeszcze z numerem 001, karta numer 1 z tego drugiego poziomu. Bardzo fajny traf. I tak jak ostatnio wspominałem, na 500 subskrybentów będę robił konkurs, także zachęcam do subskrypcji, kto jeszcze nie dał. Konkurs ogłoszę, kiedy wybiję te 500 subskrypcji, także wolnymi krokami zbliżamy się do tej pierwszej 500. I ostatnia paczka na dziś, paczka hobby. A w paczce hobby Marton Eppel z Warty Poznań, Tomasz Podstawski z Ruchu Chorzów, Mateusz Stępień z Stali Mielec, Dawid Błanik z Korony, Dominik Marczuk z Jagiellonii, Joker Michał Felix z Ruchu Chorzów, Team Defense Fortress Dominik Zator z Korony Kielce i karta 1 na 150 Christos Donis z Radomiaka Radom. Także ciekawe trafy. Mamy kolejny autograf. Zobaczymy, co dalej będzie się jeszcze trafiało w paczkach. Także zachęcam do subskrybowania kanału. Konkurs na 500 subskrybentów odbędzie się, kiedy wybiję tych 500 subskrybentów. A na dzisiaj tyle. Pozdrawiam. Cześć.